To trudny zabieg. Ryzyko jest duże. Jeszcze przed chwilą wszystko było w porządku. Teraz też. Co masz na myśli? Wysłuchaliście doktora Baliesterosa. Teraz ja chciałbym zabrać głos. Jasne? Ty znasz ją najlepiej. Dlatego wiem, że Mariciuj nigdy nie będzie w pełni szczęśliwa, jeśli nie odzyska wzroku. To prawda. Ale jeśli coś się stanie mojej córce, proszę, żebyście mi zaufali. Pozwólcie mi ją zoperować, mimo ryzyka, które się z tym wiąże. W tym utraty życia albo upośledzenia umysłowego. Pozwólcie mi spróbować. Nigdy bym nie pozwolił, żeby Mariciu i stało się coś złego. Oto wyniki badań dziecka. Dlatego matka Carmela przyprowadziła rodziców adopcyjnych. Tylko przeszczep szpiku może uratować Edwardita. Musimy sprawdzić, czy możesz być dawcą. Co jest mojemu dziecku? Choruje na niedokrywistość aplastyczną. Konieczny jest przeszczep szpiku pobranego od rodziców. Oddałabym życie, żeby ratować syna. Chodźmy. Nie proszę o nic więcej. Wiem, że operacja jest ryzykowna, ale wiem też, że mogę przywrócić wzrok Mariciuj bez uszczerbku dla jej życia lub zdrowia. Zaufajcie mi. Przyniosłam kawę. Dziękujemy. Gdzie Mariciuj? Chcielibyśmy wiedzieć. Nie widzieliśmy jej od dłuższego czasu. Myśleliśmy, że jest z wami. A my, że z wami. Więc gdzie jest nasza córka? Idźcie z Bogiem. Powiedz, dokąd idziemy. Nie ufasz mi? Wiesz, że tak. Więc pozwól mi się prowadzić. Spodoba ci się. Kolejna szalona woda, wyprawa. Na tierra, okay. Jesteśmy na miejscu? Słyszałem, że lubisz jeździć na rowerze. Mam dla ciebie prezent. Uwielbiam jeździć na rowerze, ale teraz nie mogę. A jednak dziś przejedziemy się po mieście. Nie mogę. Uda ci się. Boję się. Po prostu zamknij oczy i pedałuj. Nauczę cię znowu marzyć. A jeśli się wywrócę, to wywrócimy się oboje. Onelio, nie mogę znaleźć Mariciui.

Już pobrali nam krew. Zaraz ją zbadają. Nie oszukuj Edwardo, mnie. Mów prawdę. Co robić? Modlić się, żebyś mogła być dawcą szpiku dla Edwardita. A jeśli nie? Wolę o tym nie myśleć. Wtedy nasz syn umrze? Bądźmy dobrej myśli. Junto al miedo de volverme a enamorar Mi voz se me perdido hasta el sentido la hablar Con solo escucharte con solo mirarte Teraz niebo jest błękitne i piękne jak ty. Już nie ma smogu i miasto wygląda dużo ładniej. Przecież to moje miasto Musi być piękne Wkrótce to będzie nasze miasto Tak? Dziś będziesz patrzeć moimi oczami Powiem ci co widzę A ty zobaczysz to w swoich wspomnieniach Siądź Zaprowadzę cię w jedno miejsce Gdzie? To niespodzianka Chodź Ale dokąd? Niespodzianka Uważaj, schodek. Teraz schodek w dół. Ten zapach mi coś przypomina. Jesteśmy na patio. Wokół ciągną się balkony. Ściany są białe i czerwone drzwi drewniane. Pod nimi stoją butelki z mlekiem. Wszędzie suszy się pranie i jest mnóstwo doniczek z różnymi roślinami i kwiatami. Czuję je. Chodź w jeszcze jedno miejsce. Dokąd? Sé que un beso dice más que la verdad. Hay momentos que Jak te kasildy. widziałam cię. Mam ciebie dosyć. Złożę skargę, bo to są duże kasildy. Dziękuję. Skąd wiesz o tym wszystkim? Dowiedziałem się. Doktor San Roman zrobił coś niedopuszczalnego. Przepraszam w imieniu szpitala. Za co? Za nieodpowiedzialność Juana Miguela. Najpierw uparł się, żeby przeprowadzić ryzykowną operację. A teraz wykradł pacjentkę i wywiózł Bóg wie gdzie. <grych> Bez obaw. To nie porwanie. Wszystko na to wskazuje. Jeśli Juan Miguel zabrał gdzieś moją córkę, to tylko po to, by ją uszczęśliwić. Gdzie jesteśmy? Nie domyślasz się? No? Nie. Dotknij. Jesteśmy przed kościołem ojca. Anselma. Tak. To tu nasze dłonie zetknęły się pierwszy raz, pamiętasz? Tak. To był ten pierwszy raz. Chodź. Poprosimy Boga, żeby nas już nigdy nie rozdzielał. Chodźmy. Słyszysz? Słyszysz?